O, <clears throat> dobra. Tu jest kamień runiczny.
Robi się.
Wpis w kodeksie jakiś, ale w czym? No, nieważne. O, automatyczny zapis. No tak, poznaję to miejsce.
Proś, o co zechcesz. Cokolwiek powiesz.
A ty wracaj, gdzie lecisz. No i po problemie. <clears throat> Na szczęście Leliana unika może pocisków. No pocisków i ataków wszelakich bardzo dobrze. Dlatego o nią się zbytnio nie martwię. Mamy sarkofag.
Jasne.
A w sarkofagu zbroja Legionu. <clears throat> Wielki miecz można wyrzucić. Mamy już rękawice, buty i zbroję. To brakuje nam tylko hełmu.
Jasne.
Pierwszego dnia przybywają i wszystkich chwytają.
O, teraz. Ogren, gdzie jesteś?
Na moich przodków to...
Wspaniały prezent, tak. Dobra.
Drugiego dnia nas biją, niektórych zjadają. Piątego dnia wracają, znów dziewkę zabierają. Szóstego dnia śnimy i jej wrzaski słyszymy. Siódmego dnia swój brud wpychają jej do ust.
W którą stronę? Na początku chyba pójdziemy w tą. Tu są pająki do zabicia. I mamy nawet tam emisariusza. Więc chyba najlepiej będzie, jak robimy mały odwrót, żeby on sam do nas przyszedł. Tam jest nawet dwóch, więc dlatego trzeba uważać. Miejsce dość trudne.
Ani się zorientują.
Lepiej, żeby mnie bili niż kogoś innego. Leczą te pająki jeszcze jak na złość. O! Niedobrze jest, bardzo niedobrze.
No właśnie. Rzucili klątwę, przez którą nie można leczyć.
Gotowa. Jak sobie życzysz.
No i jakoś... Tfu. Jakoś się uporaliśmy z nimi. Nie mogłem się wysłowić przez chwilę.
Pozwól, że ja to zrobię.
No cóż, nie mamy miejsca na to.
Pozwól, że ja to zrobię.
<clears throat> Właśnie. Ogren. Będziesz walił z młota mistrza kuźni, bo... Albo i nie. Dobra, jest gorszy. Już myślałem, że coś tam dla ciebie mam. Bo ty z tym zwykłym toporem cały czas zasuwasz. <clears throat> Zaraz nasza postać będzie miała level.
Ósmego dnia cierpimy, gdy o niej myślimy. Dziewiątego dnia zabija braci i uśmiechu nie traci. Trzeba ci czegoś? Teraz ucztuję jak zmora, gdyż zmieniła się w potwora. Pierwszego dnia przybywają i wszystkich chwytają. Drugiego dnia nas...
Dobra, zobaczymy, co to za jedna. Po jej wyglądzie można wywnioskować, że też się nażarła chyba mięsa mrocznych pomiotów.
Co to? Człowiek? Nieciekawe i nieprawdopodobne. W czasie karmienia przychodzi tylko klan i ród. Jestem dla siebie okrutna. Jesteś snem o obcych twarzach i otwartych drzwiach.
Czy to skażenie pomiotów wygląda inaczej?
Skażenie. Mężczyźni to zrobili. Ich rany ropiały, a ich umysły odeszły. Są jak psy. Maszerują w pierwszym szeregu, pierwsi umierają. Nie my. Nie ja. Nie tną nas. Karmią nas. Przyjaciółmi. I mięsem, i krwią, i żółcią, i... Mogłam tylko mieć nadzieję, że Laryn będzie pierwsza. Życzyłam jej tego, żebym ja mogła ujść z życiem. Ale musiałam patrzeć. Musiałam obejrzeć przemianę. Jak można to znieść? Jak Branda to zniosła?
Branda. <clears throat> Branda, gdzie ona jest?
Nie mów o Brandzie. O tym, co zrobiła. Przodkowie, brońcie, wybaczcie mi. Byłam jej kapitanem i nie powstrzymałam jej. Jej kochanką. A nie mogłam jej przekonać. Wybacz jej. Nie, nie można jej wybaczyć. Nie po tym, co zrobiła. Nie po tym, czym się stała.
Co ona zrobiła, Hospit? Co zrobiła Branda?
Nie będę o niej mówić. O tym, co zrobiła. O tym, czym się staliśmy. Nie przemienię się. Nie stanę się tym, co widziałam. Nie Laryn, nie Brandą.
Nowe zadanie. Uciekła nam. No tak czy inaczej musimy iść w tym kierunku, w którym ona uciekła. No i udało nam się przedostać na drugą stronę.
To jej obsesja. Tak się o tym mówi, ale to zbyt słabe słowo. Błogosławiony kamieniu. Nie zostało w niej nic prócz kowadła.
Jak sobie życzysz.
Tutaj trzeba uważać, ponieważ na mapie są pokazane dwa ogry.
Jasne.
Dlatego trzeba je pojedynczo znaczy się.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę?
No i tam jest drugi.
Jak chcesz.
<clears throat> Tam na razie nie wejdziemy, bo potrzebujemy klucza.
Chcieliśmy uciec, ale nas znalazły. Zabrały nas wszystkich, zmieniły.
Bonamar. Myślałem, że rozpadł się już w pył.
Bonamar, no tak. Relikty Legionu Umarłych. Skała płonna. I tu mamy ołtarz. A na ołtarzu mamy klucz i hełm legionisty. Oczywiście nie możemy go wziąć. Pozbędziemy się zwykłego hełmu dowódcy i weźmiemy hełm legionisty. Mamy nowe zadanie, martwą kastę, ale jako że wzięliśmy hełm, to powinny nas właśnie zaatakować duchy. O Jezu, co ta nasza postać robi w ogóle? Poradzić sobie poradzimy.
Podróżując z tobą nie można
Dobra, a ty gdzie teraz uciekasz, zamiast stać w miejscu? Duchy nic nie mają przy sobie.
Mężczyzn zabijają. Mają dla nich litość, ale kobiet pragną dla siebie. Chcą cię dotykać, formować i zmieniać, aż będziesz ich pełna.
Tak, brzmi to jak jakiś horror. A, tu mam jeszcze rumowisko. Byśmy zapomnieli. Zawsze jakiś wpis. Jest achievement za... Znaczy achievement, osiągnięcie, achievement za zdobycie wszystkich wpisów, ale mi się chyba do tej pory nie udało odnaleźć wszystkich.
Zabrali Larę. Zmusili ją, żeby jadła innych, naszych przyjaciół. Zerwała twarz własnego męża i piła jego krew.
Robi się.
Aktualizacja. Mhm. Staram się to zakończyć dość szybko.
Jadła, rosła, puchła, szarzała. Zaczęła cuchnąć tak jak one.
Po tej walce, którą za chwilę będziemy toczyć, zakończę.
Odmieniły ją na swoje podobieństwo. Potem ona
No i pragnę wam powiedzieć również, że zbliżamy się powoli do 100.
zrobiła ich jeszcze więcej.
odcinka, który będę chciał zrobić taki trochę jubileuszowy, taki specjalny. Nic specjalnego, po prostu dwa razy dłuższy, czyli 40-minutowy.
Matka lęgu.
Matka Lęgu. Zapis. Dobra, trzeba się jej pozbyć.
Będzie łatwo.
To zawsze.
Trzeba się pozbyć tych matek zasranych.
Nie wyglądacie tak niedołężnie.
Bez litości.
Na szczęście nie są wytrzymałe. O, pardon, moja matka musiała mi coś dać.
Naprawdę ci się wydaje, że masz szansę?
Ale w takim momencie... O, patrzcie, unieruchomienie weszło jeszcze jej.
Dobrze wiem dlaczego.
Trochę kamery tu można oddalić. No i... A, pęd mamy włączony, dobra. A no tak. Jeszcze mroczne pomioty są przywoływane.
Każ co potrafi.
Co denerwuje bardzo.
Trzeba się ich pozbyć. Wono, the win. Dobra, teraz gdy nie ma już pomiotów. Och nie, straszne.
Czy to zamierza się kończyć zabijanie?
Dość gadania!
Kurde, wszystko działa przeciwko mnie dzisiaj. Albo matka wchodzi do pokoju, albo gdzieś tam karetka jedzie. O Jezus, co za wkurzająca macka. Kolejne pomioty, tym razem brzeszoty. Gorzej chyba nie mogło być. Ach, Ogren, żłop miksturkę, Leliana, ty też.
Zakon.
Prowokujesz mnie.
Dobra. Powinno być już po niej. I dobijamy ją.
Stąd się biorą. Dlatego nas nienawidzą. Potrzebują nas, dlatego nas biorą, karmią. Ale naprawdę obrzydliwe nie jest to, że to się stało, ale że pozwolono na to. Branda, ukochana. Kamień mnie pokarał, przyjacielu ze snu. Umieram na coś gorszego od samej śmierci. Zdrada.
No właśnie. Tego wszystkiego nie weźmiemy. Chyba że wciśniemy Ogrenowi trochę gorzały.
Wspaniale to wygląda w rzeczy samej. Wspaniale to wygląda w rzeczy samej.
Ogren dostał premię do kondycji. Możemy dać ten pierścień Wynne w sumie. Obrażenia od natury, nie wiadomo po co. No dobra. A ja na... Dobra. Aktualnie tyle wystarczy. Będę się żegnał. Jeśli wam się podoba, to subskrybujcie. Jak nie, to nie. Komentujcie, wypowiadajcie się, co macie do powiedzenia. A ja się żegnam i pamiętajcie, setny odcinek będzie dwa razy dłuższym odcinkiem, jako że to będzie specjalny setny odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie.